Remont na Witelona idzie jak krew z nosa, nic się nie dzieje. Pracowników brak, a zjazdu dla wózków i niepełnosprawnych jak nie było, tak nie ma.
Jest to jedno, można powiedzieć, z nielicznych przejść niedostosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych, mimo, i to chyba najważniejsze, że niedawno było remontowane. Ten remont trwał już kilka miesięcy, remont tego przejścia, w ogóle remont ulicy Witelona trwał już prawie rok.
A to niestety nie jedyne miejsce, gdzie w Legnicy są problemy i bariery architektoniczne. Dlatego trójka Legniczan zdecydowała się wziąć sprawy w swoje ręce i zbudować mapę legnickich utrudnień.
Rodziców w Legnicy nikt nie słuchał i odkąd ja 15 lat jestem rodzicem, tak od tamtej pory nikt rodziców w Legnicy kompletnie nie słuchał i my jako rodzice przyzwyczailiśmy się już do barier, do tego, że musimy omijać samochody. No to już jest dla nas takie oczywiste.
Jednak nie jest też tak, że wszyscy do fuszerek i dziadostwa się przyzwyczaili. Niektórym stan miasta przeszkadza.
Jest totalnie nieprzystosowany zarówno do mam, jak i wydaje mi się jeszcze bardziej do osób niepełnosprawnych, rowerzystów. To jest niewiarygodne, jak bardzo mocno nasze miasto w ogóle nie dba o nas.
Nieoczekiwanie na konferencji pojawił się Zbigniew Szmaj, zastępca dyrektora Zarządu Dróg Miejskich. Uważnie przysłuchiwał się, co mówią organizatorzy.
A pan tu się pojawił przez przypadek? Czy pan o tej konferencji słyszał? Przyszedł pan na tą konferencję?
Nie no, miałem być na tej konferencji.
Aha, miał pan być. Pan został zaproszony przez organizatorów.
Tak, tak, nie.
Nie? A przez kogo?
Wysłany z Zarządu Dróg Miejskich. Bo pan dyrektor naczelny jest chory.
To ciekawe, że miejscy urzędnicy chadzają na konferencje organizowane dla mediów. Widocznie ratusz chce wiedzieć, co się dzieje z pierwszej ręki. To dość dziwne, że dyrektor staje się dziennikarzem, a chodników w mieście nie ma komu robić.
Ale tu coś będzie?
Tu jest pan dyrektor. Może pan powiedzieć.
Panie dyrektorze, co tu będzie? No, żeby inwalidzi mogli do parku.
Pochylnia będzie. Pochylnia będzie.
Będzie?
Tak, do końca miesiąca ma być zrobiona.
Na pewno. Bo już od pół roku inwalidzi jeżdżący na wózkach elektrycznych nie mogli korzystać z parku.
Proszę pana, od pół roku to jest przebudowywana ulica, a później weszło zadanie budowa zintegrowanego systemu.
Pół roku. No tak, więc mówię, nie byli pół roku. No to jak oddawali tutaj, to nie mogli zrobić?
No dopiero zakończyli układanie kabli.
Od razu?
To nie ma nic wspólnego z ulicą Witelona, bo to jest oddzielne zadanie i w tej chwili,
Ja widziałem, jak to... No tak, no ale to jeszcze szkoda, że trawy nie posiali tam.
no mówię panu, że tam będzie pochylnia, to jak mam nie powiedzieć?
Ale kiedy?
No do końca tego miesiąca, tak jest podpisana umowa.
Nie wiem, czy to wyjaśnimy inwalidom.
Dobre pytanie, czy można w Legnicy inaczej prowadzić roboty i inaczej podejść do kwestii barier architektonicznych. Pomysłodawcy konferencji uważają, że tak.
Tak bardzo nie trzeba też dużego nakładu pieniędzy, aby na przykład w parku, jeśli są szalety, żeby zrobić odpowiednie miejsce do tego, żeby matki mogły przewinąć swoje dziecko przy 400-milionowym budżecie. Policzyliśmy sobie tutaj wcześniej, że taki jeden podjazd, takie dostosowanie przejazdu to jest Pieniądze rzędu około 100-200 zł.
Maciej Kupaj wykorzystał okazję i dopytywał o kontrowersyjny fragment chodnika.
Widzi pan, że dopiero odtworzyli.
Państwo robicie to pół roku i do tej pory rozumiem, że nie było można zrobić.
Nie państwo pół roku, to już panu powiedziałem, że pan myli zadania. Tu są dwa zadania. A państwo wszystko przypisujecie pod przebudowę ulicy Witelona i
Nie, a w takim razie ten wcześniejszy zjazd, czemu był, a tutaj już go nie ma?
Bo poziomy były nie takie, miał za duży spadek.
Ale przecież państwo nie zmieniliście poziomów, bo powierzchnia była tylko frezowana.
Ale mówię panu, miał za duży spadek. A niezgodny był.
Czyli wcześniejszy był niezgodny z przepisami, tak?
Ciekawe, kiedy ktoś w końcu weźmie się do roboty. Jak widać, firmie wykonującej pracę się nie śpieszy, bo ma czas do końca października. Pytanie, kto w magistracie dał tak długi termin?